Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Siemuniaczek jeden, dzień dobry, kochanego Państwu. Brigitte Bardot nam odeszła. To jest przykra wiadomość. Ona była zawsze przecież, przyznają Państwo. I taka była fajna. Dobrze, innych wiadomości złych nie mam, ale dobrych za bardzo też nie, oprócz tego, że zima. No, tu i ówdzie głosy oburzenia są. Jak to, grudzień i zimno? Muszę Państwa uświadomić i przypomnieć Państwu, że to jest element stały tego okresu, że jak jest zimno, to jest zima i odwrotnie. I w związku z tym powstała piosenka, bardzo przyjemna, bo 2 tygodnie temu prezentowałem Państwu takie antyczne lekko piosenki zimowe swoje, ale w związku z tym, że niewiele się dzieje, a zima chłodzi, to nie szkodzi, żeby wykonać najnowszą piosenkę zimową na przekór. Zima, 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 zima zła, tam zła. Święta poszły w swoją stronę, chociaż 2 dni przedłużone, kończy nam się luz, a za oknem mróz. Zima, pora, w której marznie pupa, zima, sople koło kręgosłupa, zima, w śnie zimowym trzyma zima. Politykom brak narracji, gdyż ulegli hibernacji, bo co powie głąb, kiedy szczęka ząb? Zima, pora, w której marznie pupa, zima, sople koło kręgosłupa, zima, w śnie zimowym trzyma zima. Zimie w końcu zmięknie rura, wzniesie się temperatura, będzie w nowy rok plus 20. Joke. Chociaż świat nam mrozem skrzepło, niech ci w sercu będzie ciepło. Zrób coś raz, człowieku, na przekór. Zima, pora, w której marznie pupa, zima, sople koło kręgosłupa, zima, w śnie zimowym trzyma nas. Zima, pora, w której marznie pupa, zima, sople koło kręgosłupa, zima, w śnie zimowym trzyma nas.
No i co? Jest zima, musi być zimno. No taka jest kolej rzeczy. Chyba. Proszę Państwa, a natomiast na pewno jest dzisiaj 29 grudnia i poniedziałek. I imienin dużo, bo imieniny obchodzą dzisiaj Dawid, Dominik i Tomasz, a także Domarac, Ebrulf, Eckhart, Gerard, Gerarda, Gosław, Honorat, Jonatan, Krescencjusz, Krescens, Krescenty, Marceli, Marcin, Prymian, Radowid, Saturnin, Tadea, Trofim i Wiktor. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Przysłowie jest również. Grudzień ziemię grudzi dla zwierząt i ludzi. Takie jest przysłowie. Cycat dnia jest świetny. Sławomir Mrożek. Głupota jest zawsze wystarczająca. Mądrość nigdy. Gra półsłówek na deserek. Bącik Kasi i gra prosta, no po prostu aż dziw bierze, że jej do tej pory nie było. Kupa w dole. Dziękuję Państwu uprzejmie. Widzimy się jutro, jeszcze jutro stary rok, jakby nie patrzeć.